Mavic Air 2 wyszedł pod koniec kwietnia 2020 roku i czy wciąż go warto kupić? Myślę, że zawsze sobie cenię YouTube'owe filmy, w których ludzie nie recytują suchych parametrów, na przykład pokazując 5-minutowy lot nad jakimś polem, tylko cenię sobie takie materiały, w których widać mięso, czyli takie mocne ujęcia, które można zarejestrować danym sprzętem. No i właśnie dlatego zaczęliśmy od takiego montażu ujęć, które udało mi się zarejestrować przez tydzień testów tego drona. I ja zdaję sobie sprawę, że jest już w linii R kolejna wersja 2S, ale jest to trochę wyższa półka cenowa, bo daje większe możliwości. Więc ten dron Air 2 jest wciąż dostępny w sprzedaży i wciąż wiele osób rozważa jego zakup. Na przykład zastanawiając się, czy kupić Mavica Mini, Mavica Air 2, czy może 2S. No i mam nadzieję, że ten film Wam trochę w tym pomoże i odpowie na to pytanie, czy warto go w tym roku kupić. Zaraz pogadamy sobie trochę o moich odczuciach, o parametrach w zestawieniu z tym, co udało mi się zarejestrować, ale dorzucę też drugi montaż, więc warto poczekać, jeśli chcecie jeszcze obejrzeć kilka ujęć. Ale dla wszystkich tych, którzy znają już parametry na pamięć i chcieliby po prostu zobaczyć, co tym można nagrać, no to po prostu przełączcie sobie na dany fragment filmu, który zaznaczyłem tu na dole. I tradycyjnie wyjaśniając, nie jest to żaden film sponsorowany, nikt tego nie autoryzował materiału. Tego drona wypożyczyłem sobie prywatnie w Plenty, żeby po prostu się pobawić i nim trochę polatać, a że pogodę mamy piękną, no wszystko się ułożyło, prawda? Jest dzisiaj trochę wietrznie, więc boję się, że mikrofon zbiera za dużo wiatru, więc resztę filmu nagram w domu. Idziemy. Dobrze, zaczniemy od omówienia najważniejszych parametrów tego drona i nie obejdzie się bez porównań, będę porównywał też tego drona do mniejszego brata z tej niższej linii Mini 2 oraz młodszego brata z linii R, czyli 2S. Myślę, że gdzieś wtrącę też porównania do tej serii Pro, czyli jeszcze wyższej półki tych dronów. Po co będę stosował te porównania? Po to, żebyście mogli stwierdzić, czy warto kupić tego konkretnego drona, a może jakiś inny dron z innej linii, niższej czy wyższej, spełnia Wasze konkretne potrzeby. Zacznijmy od mega ogólników. Tu zaskoczę wszystkich, dron lata. Straszny suchar na początek. A tak całkiem serio, to dron według specyfikacji lata aż 34 minuty, czyli o 3 minuty dłużej niż Mini 2 i Air 2S. Bateria montowana jest od góry i bardzo solidnie siedzi w dronie. Ogólnie do konstrukcji nie ma co się przyczepić. Jest solidnie wykonany, jakość wykonania jest dobra i nie ma się takiego wrażenia, jak trzymając Mini, że jest to jakaś plastikowa zabaweczka. Ten dron ma też 8 GB wbudowanej pamięci wewnętrznej, więc jak zapomnimy nawet karty, to będziemy w stanie coś zarejestrować. Tak naprawdę no wszystkie drony z innych linii niż Mini Posiadają tą pamięć wewnętrzną. No Mini był tu kastrowany pod kątem wagi, żeby była ta 250 gram, no więc nie ma co się dziwić. Jeśli chodzi o wielkość drona, no to nie jest to poziom Mini, ale dalej po złożeniu ramion całkiem fajnie to kompaktowo wygląda i w plecaku bez problemu to gdzieś wciśniecie. Wagowo też nie jest źle, bo to jest 570 gram. Jedziemy dalej z ogólnikami. Maksymalna prędkość 68 km na godzinę, czyli tyle samo co 2S. Trochę więcej niż Mini, bo Mini wyciąga chyba 57 km na godzinę. Pro 2 wyciąga trochę więcej, chyba 72 km na godzinę, więc no niewiele więcej niż ten R czy R2S. To, co mnie pozytywnie zaskoczyło, to że ten dron nie jest tak głośny, jak mogłoby mi się wydawać, że będzie. Jest głośniejszy niż Mavic Mini, więc więcej uwagi przechodniów będzie przyciągał, ale jednak jest to większa masa, więc musieli zastosować mocniejsze silniki. Mamy też już tu dobrze znaną aparaturę sterującą, no i smartfona w niej wkładamy od góry. No jest wygodna, nie wiem, co tu trzeba więcej dodać. Transmisja to OcuSync 2.0, więc u nas to jest do 6 km zasięgu. I to bardzo miła odmiana po lataniu Mini 1, gdzie miałem tylko 1 km zasięgu i trzeba było dojeżdżać do różnych miejsc, żeby fajne ujęcia złapać. Tym dronem lata też się pewniej i bezpieczniej, bo wykrywa on też przeszkody z przodu i z tyłu. No ma 3 pary czujników, licząc te na dole. No i na przykład jak nam się przełączy w tryb automatycznego powrotu i będzie miał po drodze drzewa, no to on je wykryje i będzie w stanie je jakoś ominąć. No, czujniki przydadzą się też do trybu śledzenia, ale do tego zaraz przejdziemy. Takie podstawy podstaw omówiliśmy, więc przejdźmy teraz do tego drugiego montażu, gdzie zobaczycie trochę wolniejsze ujęcia, będzie więcej czasu, żeby się przyjrzeć jakimś detalom. Potem omówimy sobie parametry kamery, tryby i na koniec jakieś tam moje wnioski. Dron nosi kamerę z półcalowym sensorem. Ogniskowa to jest 24 mm, a przysłona 2,8. Wielkość sensora przekłada się na jakość w słabych warunkach oświetleniowych, więc tutaj 2S, ta nowa wersja Era, pozamiatał, bo tam wsadzili jednocalowy sensor, tak jak w linii Pro. Ten niestety ma półcalowy, w porównaniu z 2S no jest dużo słabiej. R2 ma sensor trochę większy niż ten zastosowany w Mini, ale nie jest to jakaś ogromna różnica. To tu Wam teraz wrzucę rozdzielczości i klatki, w jakich nagrywa ten dron i zobaczcie sami, że całkiem przyzwoicie to wygląda. Na przykład to 4K w 60 klatkach. I był to chyba pierwszy Mavic, który nagrywał 4K w 60 klatkach. I wyobraźcie sobie, że wiele z Takich z wyższej półki aparatów, na przykład, nie wiem, Sony A7 III nie nagrywa w 60 klatkach w 4K. Tu mamy drona, który takie możliwości daje. No i to jest fajne, bo później w postprodukcji możemy sobie zwolnić dwa razy dany materiał, żeby na przykład jakieś ujęcie przeciągnąć. Wiele aparatów nie potrafi też nagrywać w 120 czy 240 klatkach, a ten dron potrafi. Co prawda te 240 no to mocno odbija się na jakości, ale te nagrywane przeze mnie w 120 klatkach dało się wykorzystać i gdzieś tam starałem się je też wpleść w montaż, żebyście mogli zobaczyć, czy bardzo Was to kłuło w oczy. No i teraz dla porównania Mavic Mini 2 nagrywa w 4K w 30 klatkach, młodszy brat 2S nagrywa 5,4K w 30 klatkach. No i to może przydatne być, jeśli chcemy na przykład w postprodukcji wykadrować sobie dodatkowo. Wracając jeszcze do nagrywania, to w Airze dwójce mamy fajne tryby, chociażby HDR. Jeśli nagrywamy jakieś ujęcia o dużym kontraście, na przykład mamy jasne niebo i ciemne drzewa. No i wtedy dron wyciąga więcej informacji z ciemnych i jasnych partii obrazu i uzyskujemy obraz o większej rozpiętości tonalnej. No i jest też ten płaski profil kolorystyczny, więc mamy możliwość pobawienia się później dodatkowo z materiałami w postprodukcji. To zróbmy teraz małe ćwiczenie. Pokażę Wam materiały z Aira 2, pokażę Wam materiały z Mavica Mini 1 i będziecie musieli zgadnąć, który materiał jest z którego drona. Czas start! Zaskakujące, że nie jest to jakaś taka przepaść, ale jak już się przyjrzymy, no to widać te różnice w detalach i cieniach drzew. Wracając jeszcze do możliwości Aira 2, to robi on zdjęcia w rawach aż do 48 megapikseli. No i rawy nie są już czymś nadzwyczajnym, bo Mini 2 nawet już robi zdjęcia w rawach. W każdym razie wrzucam Wam na ekran kilka fotek, żebyście wiedzieli, jakiego poziomu zdjęć można oczekiwać po tym dronie. No i ten dron jest też napakowany różnymi trybami automatycznymi. No i mamy śledzenie obiektów, które działa mega dobrze, bo nawet jakieś wąskie słupy bez problemu wykrywa i wymija. Jest to duża różnica w stosunku do Maviców Mini, bo one zostały wykastrowane z tych trybów, no żeby zaoszczędzić wagę. Jeśli zależy Wam na funkcji śledzenia, no to seria Mini nie jest dla Was, co najmniej Air 2 będzie tu dobrym wyborem. Mamy też automatyczne kadrowanie obiektów, czyli zaznaczamy sobie jakiś obiekt, powiedzmy stadion, i my skupiamy się tylko później na locie w jakimś kierunku, a dron będzie sobie cały czas sam centrował ten zaznaczony obiekt w kadrze. No i powiem Wam, że ja przyzwyczajony do latania mini, no jestem trochę sceptycznie nastawiony do takich wszystkich trybów, bo wcześniej ładne ujęcie dla mnie równało się temu, że musiałem odpowiednio sterować drążkami i po prostu była to moja zasługa. A w ogóle dron 2S wprowadził coś takiego jak Master Shots, że sklikamy w jakiś obiekt i dron automatycznie przelatuje różnymi ścieżkami w różny sposób i sam nagrywa epickie ujęcia i później jeszcze z tego film montuje za nas. Ja zostanę przy manualnym lataniu, bo samo latanie sprawia mi przyjemność i wolę, żeby moje umiejętności wynikały z tego, czyli z moich rączek, a nie z tego, że potrafię włączyć jakiś automatyczny tryb. Pora zmierzać do brzegu. Czy warto go kupić w tym roku? Jak najbardziej tak. Podstawowa wersja kosztuje około 4000 zł i mimo że Air 2 jest większy od serii Mini, to dalej jest on kompaktowy i nagrywa świetne materiały. I dla mnie chyba największym skokiem po lataniu Mini był tryb HDR, gdzie mogłem nagrywać świetne zachody słońca, gdzie zarówno w partii jasnej, jak i w partii ciemnej miałem dość dużo detali. Do tego płaski profil kolorystyczny, bo mogę się dzięki temu jeszcze więcej pobawić materiałem w postprodukcji. No i trzecią tą zauważalną różnicą był ten tryb śledzenia, no bo Mini tego nie miał, a szczególnie to może być przydatne dla takich solotwórców, jak na przykład ja. Bo jeśli chcę być w kadrze, no to ktoś musi latać tym dronem, a tu mogę sobie ustawić automatyczne śledzenie i gdzieś tam podczas filmu wpleść, że ja też jestem na tych ujęciach z drona. No bo zazwyczaj jeśli jestem na ujęciu, to stoję gdzieś z aparaturą, a tu mógłbym być po prostu obiektem, za którym dron podąża. Jak najbardziej warto go kupić, jednak jeśli jesteś profesjonalistą, który realizuje komercyjne projekty i zależy Ci na tym, żeby mieć najlepszą dostępną jakość na rynku, to rozważ rozszerzenie budżetu i spójrz w stronę 2S lub nawet serii Pro. Tak samo jeśli dużo planujesz kręcić ujęć wieczorem albo dużo robisz zdjęć w ciemnych warunkach oświetleniowych, no to ten jednocalowy sensor zwiększy jakość Twoich nagrań. A jeśli chcesz nagrać fajną pamiątkę z wakacji i to w przyzwoitej jakości, a do tego dronem, którego schowasz w kieszeni, nie zależy Ci na śledzeniu obiektów i chcesz przy minimum formalności móc na przykład latać nad ludźmi, to wybierz drona z serii Mini, no i portfel nie będzie tak mocno nadszarpnięty jak po zakupie Aira 2 lub 2S. Tyle z mojej strony, mam nadzieję, że chociaż tyle Wam pomogłem w wyborze. A jeśli o jakimś parametrze nie powiedziałem, pominąłem jakiś tryb, to oszczędzę Wam tego, że będziecie musieli wejść i robić dym w komentarzach i po prostu podlinkuję Wam specyfikację na dole, więc możecie w nią wejść i sobie wszystko doczytać. Udanych lądowań i słyszymy się w kolejnym filmie. Cześć!